Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcineczku. Nagrywam go trochę wcześniej, bo wlatują do was dopiero jutro, gdzieś z rana wleci. Nagrywam go wcześniej, bo wieczorem po prostu nie mam jak dzisiaj nagrywać, więc muszę go nagrać teraz, a z rana również dla was tego nie nagram. I o wzrostach, bo tak szczerze to dużo rzeczy aktualnie nam odbija z ceny i naprawdę wygląda to całkiem ciekawie. Jest jakaś perspektywa tego, że w Paryż w przyszłości może być nawet drogi, bo są wzrosty na Paryżu. Nie wiem, czy teraz trochę nie pospadały te wzrosty, ale były naprawdę sporawe i widzieliśmy naprawdę duże wzrosty. Teraz już chyba trochę to zjechało, zobaczcie. Tak jak mówiłem, ale no trzeba o tym nagrać i to obgadać. Szybkim wstępem sponsorek odcineczka jest oczywiście strona SkinsMonkey. Link do strony jest w opisie, strona do wymiany swoich skinów. Strona oferuje darmowe 5 dolarków z kodem ELZARD przy wymianie. Tutaj macie bonusik, bardzo spoko opcja. Przy wpłacie również z moim kodem dostaniecie 35% bonusu do doładowania, czyli przy doładowaniu sobie 100 dolarów dostajecie 35 dolców za friko. Strona również nie wlicza ceny naklejek, przez co wyjmiecie naprawdę ładne crafty ze strony i jest tego sporawo na stronce. Naklejki hologramowe, glittery i tak dalej, bardzo dużo ładnych craftów i do grania, i również do sprzedaży, bo jak kupicie sobie taki jakiś drogi crafcik, to możecie to sprzedać na rynku Steam ze sporym zarobkiem, jeżeli coś ładnego znajdziecie, a trochę takich craftów jest. Niedługo kolejne konkursiki ze SkinsMonkey, a my możemy przechodzić do filmu. Jak widzicie, kapsuły tutaj naszych kandydatów sporo wyleciały. Tak wyleciały, że nawet można było na nich fajnie zarobić, bo za złotówki kupując złoty 25 tam jest jakiś profit, bo około 10 groszy, więc naprawdę spoko opcja. I dużo rzeczy urosło, bo nie tylko, że kapsuły, to również sobie poleciały, tutaj widzimy, nie każda tak dużo poleciała, ale poleciały do góry. Jest to dla nas o tyle dobre, że nam to pokazuje, że Paryż ma w przyszłości szansę. Szansę na polecenie wyżej i że jak teraz już jakieś są odbitki w takim kryzysowym czasie, jakbym to nazwał, to te odbitki tym bardziej będą długoterminowo i powinno to się trzymać w fajnych cenach. Tak naprawdę nie tylko Paryż, bo dużo rzeczy też rośnie teraz, na przykład jakieś Antwerpy, niektóre naklejki rosną i jest kilka itemów, które rośnie i naprawdę to fajnie wygląda. Paryż Holo również na wzrostach lekkich. Kurczę, tylko dobra, weźmiemy z tymi autografami, to sobie poprzewijamy, bo i tak drużynowe. Najczęściej wam pokazuję te autografy, tak skipujemy. Kurczę, akurat na złość tyle jest z początku ich. Potem na piątą stronę jeszcze tam będzie. Na szóstą. Dobra, dałem po prostu wyszukam, bo widzę, że będziemy tak trochę szukać. To od razu po prostu logo drużyny. Pyk, szukaj. Jest, dobra. Jak możemy zobaczyć, to nie są jakieś gigantyczne wzrosty, ale lekkie wzrosty na przykład na Fluxo z tych 14-13 zł do aktualnie po 16 ziko, więc spoko opcja. Monte również chyba troszkę podleciało, ale nie aż tak dużo. I wiele innych naklejek, nie wszystkie, niekoniecznie wszystko podleciało, jak możemy zobaczyć, bo na przykład taki Greyhound jeszcze strasznie chyba nie urósł jakoś. Apexy 34 zł też kosztowały po 29, Vitality, Greyhound tego strasznie jeszcze na mnie urósł, bo 4,30, no wiadomo, tutaj chodził po 3,70, 3,80, lecz te wzrosty liczę na dużo większe na Greyhoundzie, w ogóle on tyle chodził, 3,66, to ja się zatrzymałem jakoś 3,80, 90 i po tyle se skupowałem, a widzę, że spadł do 3,60, naprawdę fajne ceny i naprawdę nadzieję mam, że te naklejki odbiją i to bardzo ładnie, bo są to naklejki piękne i nie ma co tutaj mówić, można się kłócić, ale według mnie naklejki takie w przyszłości muszą być drogie ze względu na to, że te naklejki po prostu się prezentują dobrze, no chyba że CS by nam tutaj jakoś upadł, nie? No i gdybyśmy nie przeszli, na przykład nawet na Antwerp, już nie będzie to logo drużyny, Jakbyśmy sobie wbili Antwerp, nie poszukuję, dobra, tak, Antwerp. Idziemy sobie na Antwerp nawet. Holo i nie holo. To na wielu naklejkach również były wzrosty. Fajne wzrosty nawet były na papierach Eternal Fire, tak, Eternal Fire to były. Kurczę, na ten rynek pobugowany. Eternal Fire również fajnie poleciało do góry. Kurczę, możemy wyszukać. Dzisiaj Antwerpik nie chce współpracować. Fajny na przykład był na Eternal Fire. Nie wiem, czy na hologramach też tak poleciało, ale, znaczy poleciało. Bardzo fajny wzrost. O, można zobaczyć również to na hologramach, jak ten wzrost fajnie się prezentuje na naklejkach niektórych i naprawdę wygląda to bardzo fajnie przyszłościowo. Outsidersi 8 dyszek, powiem wam tak. Ta naklejka wierzę przyszłościowo, że może osiągnąć dużo. No, jest to jedyny wzór jeszcze w holo, pięknie wyróżnia się. Jest to naklejka, która w przyszłości według mnie ma szansę na naprawdę wysokie ceny. Ja z chęcią sobie mam jedną sztukę, skromną jedną sztukę, lecz trzymam i będę trzymał raczej przez dłuższy czas. Więc jak widzicie, na Antwerpie holo dużo wzrasta, ale również na papierach i tak dalej. Papierki, może nie wszystkie, ale dużo z nich podleciało. Właśnie te Eternal Fire'ki sobie troszkę lecą, więc naprawdę spoko opcja. Jeżeli chodzi o skrzynki, również trochę odbiły od tych swoich spadków, od tych swoich tutaj najniższych, zobaczcie, cen i trochę podleciały do góry. Więc fajnie, fajnie również, to podoba się to. Tak można wreszcie działać. Wreszcie na rynku coś się dzieje i wreszcie coś to jest. Więc coś to nawet pokupował, po tańszych cenach może zarobić, typu na skrzyni ukąszenia węża, no tam za złotówkę i teraz po złoty 20. Wiadomo, profit to są 2-3 grosze, ale zawsze już jakiś chociaż zarobek z tego jest lub wychodzi się na zero po sprzedaży po takim szybkim czasie, więc naprawdę jest to bardzo spoko opcja, jeżeli ktoś kupił na tym totalnym dołku, ta cena według mnie też jest bardzo atrakcyjna i na odrzutu, chociaż odrzutu to jest, jak mówiłem, 3 long term, ukąszenia węża to jest nie już taki długi long term. Więc bardzo fajnie to wszystko wygląda na rynku Steam. Niedługo konkurs na SkinsMonkey, zapraszam do wbijania z kodem ELZARD. I to było tyle, możecie strzelić subika. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.